Witam wszystkich serdecznie. Dojeżdżam tutaj do Parszczyce. Do klienta z e, siewniczkiem, Monosem. No i tu jest do niego, a ja pewnie pojadę się obrócić. No dokładnie. Mówił, żeby pojechać się jakiś kilometr obrócić i przyjechać. No i wróciliśmy już po zawrocie. <laughs> No, do Parszczyc. To jest koło Karwi tu, nad morzem. Lepsza pogoda to można by było na, na plażę, kurde, z kąpielówkami i się wykąpać. <laughs> Chyba że na morsa. Będzie? Dobra. No.
Trochę tego jest. Więc to lepiej wygląda.
<laughs> Niż wczoraj wieczorem, nie? Po nocy.
No.
<laughs> To na pewno. W dzień zawsze wszystko lepiej.
No jest w pełni elektryczny ten tu.
No.
Nie, to wszystko jedno.
Komputer.
No, będzie musiał być pod, zaraz pod dach.
<laughs> No. Trochę go przepukać, żeby kurde to z tego błota, z tego wszystkiego.
No, no tylko wodą tak.
No niestety te drogi to nie są najlepsze.
Ja jestem ciekawy, do czego tego talku dwanaście kilo dali.
Nie wiem.
I ja też się zastanawiam, czy oni go tym talkiem te rury, czy co?
Możliwe.
No.
Ja też się pierwsze z tym wiaderkiem styknąłem, nie?
No właśnie.
<laughs> Instrukcji będzie na pewno pisać, pisać, nie?
Talk. No.
<laughs>
Się zastanawiałem, tak. No kurwa, nie fajnie.
Kiedyś tak to do opon, nie? Mówili. <laughs>
No właśnie. No, są dwa koła, nie?
No. No kurde, trochę dużo by było tylko. <laughs>
O. Dobrze, że jeszcze nie sypali soli, nie?
No.
To, bo ja się tak bałem właśnie, jak rozmawiałem, żeby tylko nie wieść, jak będzie mróz i będzie sól, nie?
No najgorszy jest mróz, nie? Bo jeszcze, bo jeszcze jak jest wilgoć, to jeszcze zmyjesz, nie?
Bo wtedy, no, no, szkoda by było, żeby to zaraz miało rdzewieć.
Najgorszy jest mróz, nie? No, dokładnie.
Sól jest, wiadomo, nie? A jak my to w ogóle będziemy tu łapać?
Ja tam zahaczę dwa pasy za koła. Mam nadzieję, że mi się uda przez te tam.
Mhm.
I tu damy, no, może ze dwa, zobaczymy, bo on cięższy jest trochę.
To ten. Aha. Mhm.
Podjedziesz ładowarką, to będziemy widzieć. Widły masz, nie? Do palet.
No.
No, to najlepiej. Widłami do palet. Kable dosyć wysoko są, nie powinniśmy ich ściągnąć. <laughs>
Nie, tam, tam się nic nie idzie. No,
Nie, bo czasem, kurde, wiesz, tu są jeszcze osłonięte, ale jak, kurde, nie są osłonięte, to już trzeba patrzeć, nie?
no dokładnie.
Mhm.
O. Pogoda lepsza, to można by nad morze na, w kąpielówkach się kąpać.
No u nas teren, ja w ogóle nie chodzę nad morze. Mam morze bardzo blisko, a nie bywam.
Nie, a to tak jest przeważnie. <laughs>
A wszyscy, którzy mają daleko, przyjeżdżają, się cieszą, a my tak nie mamy nawet czasu na to morze, bo jak jest pogoda, to na pole.
No, no, no. Wtedy w polu. No, dokładnie.
No.
Dokładnie tak jest.
No. A jak jest yy, niepogoda, to się nie idzie. No i tyle.
To ani w polu, ani tu.
No.
<laughs>
Ale szybko, ja się zdziwiłem, że dzisiaj on już jest. Poniedziałek, w poniedziałek, we wtorek faktura, a dzisiaj już jest siewnik.
Szybko. No, elegancko.
No.
Czyli spisali się.
No. Dobrze, jest.
O, dokładnie.
To tych kartonów ja tam w ogóle nie otwierałem, nie? Ty.
No tam jest nawigacja ta jedna, nie?
Mam z tego tyle, że ja tam wolę tego nie ruszać.
No. <laughs>
Nawigacja, no to ja będę montować, to to otworzę i to
No i, i ten drugi to jest od siewnika tam, nie? O.
założyć.
Nie, ja tu zawsze za ośkę łapię.
Mhm.
Przepuścimy tutaj pas. Jeden, drugi.
A, to muszę szeroko widły wziąć, nie?
Na dwie widły. No, no. A tam damy trzeci punkt i powinno być dobrze, nie?
Dobra.
Będziemy patrzeć ze spokojem.
No, delikatnie, nie?
No. Zawsze nie było problemu. <laughs> Zobaczymy, bo jak tego to przełożę najwyżej. Za stopień, ale powinno być dobrze. To mogę z tej strony przełożyć, nie? W razie czego.
Nie, lepiej, że z tej, bo widły są węższe, to przynajmniej za to się zaprze, nie?
No też mi się wydaje, nie? No. Też mi się tak wydaje, że będzie się trzymać, nie?
Mi się wydaje, że tak lepiej.
Arbos. Prosta konstrukcja, atrakcyjna cena. Idealny wybór dla Twojego gospodarstwa.
Wszystko idzie.
Mam twoje, nie?
No. <laughs> Już nie chodzi o ten rower, ale o ten drogi siewnik.
Ale on jest ubezpieczony.
<laughs> Ubezpieczony.
Dopóki jest na aucie, jest ubezpieczony.
<laughs> Ale już go uniosłeś. <laughs>
To i tak ubezpieczony.
Nie no, na pewno nie.
To na ciebie, jak spadnie, to się...
Nie, dokładnie. Chociaż nie powinien, daj trochę tylko wyżej, o. Bo zjeżdżasz z górki akurat.
Stoi na ziemi, to się już nic nie stanie.
Nie, już nie spadnie nigdzie.
O.
<laughs>
Teraz możemy go opłukać z tego później i schować pod dach.
No, dokładnie. Póki mrozu nie ma, to... No.
No. No, tu wałek nawet był.
Chwalą sobie te siewniki.
No mój znajomy, który tam z Golubia Dobrzynia akurat, to on mówił, że tam jego sąsiad jego ma, tylko że ma już dziesięć lat i on mówił, że sieje bezbłędnie, nie?
No. No blisko byłem wczoraj. <laughs> No, no.
Że tam chwalą no inne, no konkurencyjne, ale on mówił, jadą piętnaście szesnaście na godzinę, to już nie sieje, nie?
Nie, a to żaden, nie?
To nie ma żadnego takiego. Ja tam mówię dziesięć na godzinę, żeby jechać, to starczy.
Tak, to starczy, nie?
No,
Powyżej to wiadomo, że to już...
ale jak pole by musiało być zrobione, jak po tym jechać, nie?
No, no, no.
No,
A to materiał też dostaje każdy, nie?
no, to tam wiadomo, jak kamienie u nas są, no jak przy piętnastu, jak kamień uderzy, to przecież jakie urwie, to wszystko urwie, to może być nie wiadomo jaka stal to urwie, nie?
No. Koniec. No. Dokładnie, dokładnie.
Takie jest moje zdanie. No. No to u nas taki duży nie jest, także New Holland będzie z nim chyba jeździł.
On powinien sobie dać radę, nie?
Tylko ja tak teraz robię, że właśnie, że obydwa będą przygotowane, czy rozsiewacz, czy opryskiwacz, i FENDT, i New Holland, nie?
Mhm.
I nawigacja jest i tu, i tu, i, i obsługa tu jest, no.
I tu. Tu widzę jest.
A tam będzie, jest skupiona, leży w kartonie.
Tam będzie. No, przywiozłem.
No. I także będzie możliwość, jakby coś nie grało w jednym ciągniku, drugi zapinam i robię, nie?
<laughs> I jedzie. No, no, no bo tak to czasami jest, nie?
No.
Jeden wysiądzie, to można
No.
zadoptować drugi i jechać, nie?
Dokładnie.
A jak już nie ma, no to...
Mhm.
To dużo pan sieje?
sto hektarów.
sto hektarów.
No, sto, około stu hektarów tam siejemy.
No, no, no.
W tym roku była, najlepsza kukurydza była w tym roku od lat, nie?
No to ładnie. Będzie miał co robić. No, aha.
Bo my wszystko ważymy, to było nawet nie, jedna odmiana, nawet sześćdziesiąt ton z hektara zielonej masy dała.
No to, to ładnie. A zielonej masy.
No, zielonej masy, no na kiszonkę kosimy.
No, no. No na kiszonki. Na ziarno nic?
A w tym roku to, co, co przez takie tam problemy to skosiliśmy, to typowo kiszonkarska dała trzynaście i pół tony ziarna, nie?
Aha. No, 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 no.
A to była kiszonka, to jakby była ziarnówka, to nie lepiej było, nie?
No, no, no.
Także byłem zadowolony, nie?
No to dobrze.
Natomiast ten fędziel od was.
No. <laughs>
No, także on tam się teraz ma nowe opony, wszystkie cztery i, i trelleborgi i ogólnie, no teraz chodzi, nie?
No, no, no. No i dobrze.
Jakieś drobne rzeczy się, no wiadomo, zdarzają. To nie jest nowo, ma trzynaście tysięcy godzin.
No to godzin, no.
Nie, i chodzi lepiej niż nie jeden nowy. Teraz.
No.
No przynajmniej spalanie, nie? No to jest rewelacja w nim, nie?
To New Holland więcej?
Holland jest słabszy, a pali więcej niż, niż Fendt.
<laughs> Jednak.
No, taka jest różnica, nie?
Czyli czasami się opłaca. Wiadomo też, kurde, jak ma więcej trochę koni, to też mniejsze zużycie zawsze będzie miał, nie?
No on się nie męczy po prostu z maszynami, on jedzie, nie?
No dokładnie, no, no, no.
Może to... Hmm. Ładnie siewnik, wszystko fajnie. Teraz niech mi tylko przyjadą uruchomić w kwietniu i tyle, nie?
No. Ja instrukcję dam, to już będzie pan mógł sobie poczytać do kwietnia. <laughs>
Nie, to są... Nie, to... Jedynie obsługa tego komputera, nie? Żeby wiadomo, no bo ustawienia się raz ustawi tam i to już tam się raczej dużo nie zmienia, ale komputer, żeby tam ustawić, żeby się...
No. No pewnie jak przyjadą, to oni więcej wytłumaczą niż, kurde, ta instrukcja, ale instrukcja to jest, można powiedzieć, po to, pan ją przeczyta, coś nie coś tam, kurde, będzie pan wiedział, nie?
Tak. No.
I zaś później zadaje pan pytania, kurde, już chłopakowi, który szkoli, nie? To jest też lepiej, nie?
Mhm. No dokładnie.
Bo wtedy wie, wie pan, o czym rozmawiacie. <laughs>
No ja... Tylko ja się tak zastanawiam, co w tych maszynach kosztuje tyle pieniędzy, nie?
Nie? No.
Po prostu nie jeden sobie nie zdaje sprawy.
Czasami to jest jakość, nie? A, a czasami, no, no, no,
No miejmy nadzieję, że ta jakość idzie z tą ceną, nie? No to jest dobra marka, nie? No to tam nie ma co Monosem, nie?
no,
Bo tu znajomy, co, mu, co kiedy tutaj jest taki, co marchwi dużo sieją, to oni lata temu to już monosemami tylko siali.
no, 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 no.
Marchew tylko monosem, nic innego, nie? Tylko że w marchwie mówi, że pierwsze te siewniki, co, co mieli, to dwa na godzinę marchew siali, nie?
No, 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 teraz już lepiej, nie?
No wiadomo, no to postęp, nie?
Postęp idzie do góry, no.
Ja na przykład zasiałem dziewięćdziesiąt sześć hektarów w tym roku, co miałem, a nasion na sto sześć wyszło, nie?
Mhm. No.
dziesięć hektarów, bo mam małe kawałki kliny, z nakładki i to się wydaje, no trzeba dojechać, żeby dosiać, a teraz będziemy siać bez nakładek, no precyzyjnie i tyle.
No, no, no. No, dokładnie. Precyzyjnie, no. Czyli to jest oszczędność później.
No.
Niby się wyda na maszynę, ale później ta oszczędność jest, nie?
No wiem, bo mamy opryskiwacz, który też jest pełnym G P S-em, każda hmm. wyłączana dysza i, i, i z, właśnie jest G P S-a, zero nakładek, jest to bardzo fajne, nie?
Sekcja, no. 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 Taki kod rabatowy do wykorzystania we sklepie Korbanek.
A w e-sklepie, czyli ja nie mogę zadzwonić, tylko mam to przez internet zrobić.
No. Przez internet. Zadzwonić można tam pogadać, ale przez internet oni przyślą, nie?
Mhm. A, a mam potrzebę tam dzwonienia, także to się przyda. To fajnie, to dziękuję bardzo.
Można wykorzystać, nie?
Fajny prezent, no.
Nie? <laughs>
No.
No.
Do Fenda zamówię sobie części.
No to elegancko. <laughs>
Tak, idziemy.